Cześć, witam Was na moim kanale Ty też potrafisz. Dzisiaj taka kompozycja wiosenno-świąteczna na pomnik. Kompozycja zarazem bardzo prosta do wykonania, a myślę, że bardzo fajnie się prezentuje i tak oryginalnie wygląda. Co będziemy potrzebować do wykonania tej kompozycji? Ja tu ją trochę rozbroję i pokażę Wam, jak ja ją wykonałam. Oczywiście wykonana jest w donicy. W donicy mam zalaną gąbkę suchą zalaną gipsem. Wykonałam sobie jeden wianek, o, trochę się nabrudziło tutaj, o, bardzo się nabrudziło. Wykonałam sobie jeden wianek z mchu. Wianek wykonany jest na ringu papierowym, ponieważ nie potrzebujemy tutaj ciężkiego ringu słomianego. Oczywiście, jeżeli ktoś ma ochotę zrobić sobie ten wianek z mchu na ringu słomianym, jak najbardziej może być, ale ja lubię właśnie te na tym ringu papierowym, ponieważ mogę sobie dostosować sama wielkość do wielkości doniczki, czy zrobić taką wielkość, jaką chcę. Więc jeżeli macie ochotę, a jeszcze nie widzieliście zrobić taki ring z papieru, to odsyłam do mojego filmiku, jak zrobić ring z papieru. Tutaj mam dodatkowo taki wianek z brzozy wykonany. Nakładam sobie ten drugi wianek na wianek z mchu. Można go skręcić drucikiem, żeby dla pewności po prostu, żeby nam się nie odczepiał, ale odczepiał się nie będzie, ponieważ wstawimy w to doniczkę. Zobaczcie, mam tylko w zasadzie cztery takie bukieciki krokusików kupione. I z tych czterech bukiecików tutaj dodałam jeszcze, miałam takie pozostałości, jakieś pozostałości dwóch pęczków konwalii. No nie jest akurat <laughs> ta konwalia tutaj niezbędna, więc jeżeli chcecie zrobić z samych krokusów, jak najbardziej cztery pęczki Wam wystarczą. Ja sobie zalałam tą doniczkę gipsem, włożyłam w to gąbkę. O, tak to wygląda. Doniczkę wstawiamy w środek, przykrywamy mchem. Można ten mech przykleić klejem na gorąco dla pewności, żeby nam nie odpadał.
Ja teraz nie będę tego przyklejać i po prostu przycinamy do takiej długości, jakiej chcemy pęczek tych krokusów i wkładamy w gąbkę. Oczywiście możemy również wkleić to klejem na gorąco, żeby nam te kwiaty pod wpływem wiatru nie wyrwały się po prostu i nie uciekły. Ja oczywiście teraz nie będę ich wklejać. O! I myślę, że takie jest, wygląda to gniazdo z tymi krokusami bardzo fajnie. Oczywiście zamiast sztucznych tych krokusów możecie jak najbardziej wstawić donice z żywymi kwiatami w taki fajny właśnie wianek z mchu i z brzozy. Również będzie bardzo fajnie to wyglądać. I tutaj na boku sobie tak dla takiego rozjaśnienia wkładam te konwalie. Jeżeli wolicie taki bardziej wiosenny i kolorowy bukiet, można sobie dokupić takie żonkilki i wymieszać te żonkile z tymi krokusami. Również bardzo fajnie będzie to wyglądać, tak wiosennie. O. I można sobie zrobić taką kompozycję. Jeden żonkil może nam na przykład tutaj gdzieś leżeć z tą cebulą. Oczywiście nie muszą być żonkile z cebulami, mogą być takie zwykłe na ogonku i też powkładane w to. Jeżeli jeszcze macie ochotę czymś udekorować to gniazdo, można powkładać gałązki bukszpanu, ale myślę, że tutaj już tej zieleni jest wystarczająco, ale gdyby ktoś chciał, to oczywiście jak najbardziej gałązki bukszpanu można powkładać. Można sobie użyć jeszcze krzewów jagodziny. Można oczywiście również taką samą, tylko mniejszą kompozycję zrobić do wazonu, jeżeli ktoś potrzebuje również taki komplet. Także taką samą kompozycję z mniejszymi wiankami można sobie również wykonać na wazon. Jeżeli lubicie dodawać do takich kompozycji na cmentarz jakieś jajka, piórka, ja osobiście za tym nie przepadam, nie lubię na cmentarz dodawać takich elementów. Ale jeżeli lubicie, to oczywiście jak najbardziej możecie to sobie dołożyć.
I tyle. I macie gotową w zasadzie kompozycję, bardzo prostą, tanią, w miarę tanią i łatwą. Jeżeli Wam się filmik podobał, dawajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Zapraszam na kolejne filmiki. Do zobaczenia.